Z tej strony Bielas Hodowca. W dzisiejszym odcinku zobaczymy, co u przepiórów. Zapraszam. Znajdujemy się u przepiórów. Przepióry są już teraz w wolierze. Nie są yy, w tej klatce, co były na kwarantanny. Jest tylko jedna parka, mój kolega odebrał tą swoją. Myślę, że będą się fajnie chować. Zobaczymy, jak to będzie. Na razie cały czas z tego, co zauważyłem. Sorry, mi się trzęsie ręka, ale jest strasznie zimno na dworze. Yy... Z tego, co zauważyłem, to cały czas chodzą tu przy siatce. Nie wiem, jak jest, czym to jest spowodowane. Zrobię tutaj... Myślę, żeby zrobić im tutaj jeszcze bardziej takie dzik, dzi, dzikie, dzikie wejście, yy, wolierę dziką bardziej. Że oprócz tego drzewka jeszcze wstawić coś tutaj, w te miejsce. Może na ziemię coś poustawiać. Jeszcze nie wiem. Ale widzicie, nie są one większe od przepiórek. Są praktycznie, praktycznie takie same. No. Jak paw dumnie siedzi. O, już, już zauważył. No. Mówiłem wam, że musimy zrobić karmidło. Widzicie, ile jest pokarmu na ziemi. Masakra. Co ten bażant robi z, z tym... No z tym korytkiem, bo to korytko. Trzeba im zrobić coś takiego, coś tego typu, jak mam tam w wolierze. Tylko mniejsze. Dość. Ale ogólnie muszę im zrobić takie bardziej zalesione miejsce, bo one lubią robić gniazda, gniazda na ziemi. Tak jak będzie okres lęgowy w kwietniu, to żeby miały po prostu gdzie zrobić takie gniazdo i się w nim schować, żeby samica mogła się w nim schować i zrobić w nim gniazdo. No. Tutaj muszę, w tym miejscu jeszcze muszę obłożyć kam- kamieniami takimi większymi jak tu i nawieźć tutaj, w te miejsce całe, trochę jeszcze piachu, bo jest za mało.
Już tak się nie stawiają bażanty do siebie, jak to było wcześniej, jak nie było tej płyty, którą tu przykręciłem. No, ale ten się strasznie stresuje, strasznie się stresuje. Tamten jest taki swobodny. On się tak nie boi i w ogóle. Ale ten się tak bardziej stresuje. Ogólnie, jeżeli chodzi o srebrzyste, to ten był moim pierwszym. I jeszcze jeden był z nim. Byli, były dwa właśnie. Ale jednego sprzedałem z samicą, bo miałem też trzy samice w tamtej wolierze i tego samca. Ja jeszcze zobaczę, co, co tam u silek. U małych i dużych. Mówiłem wam, że tutaj są wszystko... Że, że tutaj wszystkie przepiórki to są kurki. Aczkolwiek tak nie jest, bo są jeszcze raz, dwa, trzy albo cztery koguciki. Muszę je złapać i dać tam do przepiórów, bo nie chcę po prostu, żeby się męczyły, żeby męczyły po prostu kurki, które i tak nie noszą jajek. Dobra, jesteśmy u silek. Znowu mamy więcej jajek, już jest sześć. Wątpię, żeby kurka usiadła, jest za zimno. Muszę i tak tam im w tamtym miejscu osłonić. Tam tamtą stronę, żeby nie było takiego przyciągu. Bo jednak noce są już zimne, są praktycznie na minusie. Także ogólnie zastanawiam się, czy podoba się wasz, podoba się wam mój content, mój content na moim kanale. Yy, napiszcie swoją opinię, co myślicie i będę się bardzo cieszył, jeżeli ktoś mi napisze, że robię to fajnego i mam to robić dalej, naprawdę, bo mi to sprawia jakąś tam satysfakcję, że są te małe, aczkolwiek są wyświetlenia i myślę, że to z czasem jakoś ruszy do przodu, że będziemy się jakoś rozrastać. Nie wiem, zobaczymy. Przejdźmy teraz może do silek. Się u silek. Ogólnie zostało ich dwa, cztery, sześć, osiem. Nie, dwa, cztery, sześć, tak, osiem. I myślę, że połowę z tego u mnie zostaje. Jak nie wszystkie, zobaczymy jeszcze, jak to się wszystko potoczy. Ile tu będzie kurek i kogutów. Nie mówiłem wam ogólnie, bo zapomniałem, <laughs> ale mam też takiego małego asa bananowego, bażanta.
Jest on młody. Sam się wylągł z mojego inkubatora. Kupiłem kiedyś tam jajka od takiego faceta. I on się wylągł. Jeszcze był taki jeden i to był chyba złoty. Tak, to był złoty. I właśnie on się kiedyś otworzył tu kurnik i w nocy coś go chyba zjadło. Tak mi się wydaje. On tu chodzi po całej wolierze i nic mu się nie dzieje na całe szczęście. Tutaj mamy liliputa, kogucika i koguciki dwa szabo i tam mamy kureczkę szabo. Idźmy sobie jeszcze do niosek. Już pomału będzie trzeba sprzątać na, w drugim, na, na koniec tego tygodnia najprawdopodobniej. W sobotę albo w piątek, bo już kaczki, jak mamy, jak są kaczki w kurniku, po prostu to jest naprawdę robią bałagan. Mamy tutaj, widziałem, trzy jajeczka. O, jeszcze ciepłe. Trzy jajeczka. Spójrzcie. Tutaj je ułożymy. I tutaj, tutaj właśnie zrobiłem tak, żeby ten mały bażant po tych jajkach nie kubkał. Mamy mało jajek aktualnie, bo są młode kury, jeszcze nie niosą. Zaczną pewnie dopiero jakoś na koniec tego miesiąca, to będzie więcej jajek, będziemy mieli co zbierać na odcinkach. A tu jeszcze wam silki pokażę. Silencję. Fokusik, o. Silencję i to na tyle w tym materiale. Ja byłem Bielas Hodowca. Zapraszam do subskrypcji kanału, komentowania, lajkowania i pamiętajcie o konkursie. Na razie, cześć.